pierdolisz? A, no dobra, no to byłem dzisiaj na tej rozprawie. O dziwo Jacek Murański przyszedł na tą rozprawę. Co prawda bez adwokata, bo adwokat przedłożył zwolnienie lekarskie, coś mu tam było, ale pani sędzia, to jest pani sędzia, bo sędzina to jest chyba żona sędziego, nie? To sędzia po prostu. Czy ja nie wiem, czy mam feminatywów używać. No, ale tam ja niestety nie jestem biegły w prawie i pani sędzia powiedziała, że nie odroczy tego posiedzenia, jeśli to zwolnienie, które mu tam jej zostało dostarczone, było z dzisiaj na jutro, a wiesz, a mój adwokat przyjechał z Warszawy, ja przyjechałem z Wrocławia, to mówi, że mimo wszystko i tak będzie to kontynuowane. Jacek Murański tam nie ten, stwierdził, że bez swojego pełnomocnika to on nie chce odpowiadać na pytania, więc tylko mnie przesłuchali tak połowicznie w związku z tymi rzeczami. No i w sumie to tam jakoś nic mocnego się nie działo, nie? Więc no, ja też nie wiem, na ile można takie rzeczy mówić, co tam się dzieje, bo chyba to nie jest jakieś takie do opowiadania. No sobie była rozprawa, następna jest w lipcu, na początku lipca. To chociaż o tyle dobrze, że w końcu ciepło będzie. Bo zobaczcie, jaki pech się wydarzył. Patrzcie, Gdańsk, pogoda. Dzisiaj tam było, o, no to 8 stopni, a zobaczcie, a pogoda się dopiero od soboty rozkręca, nie? I już jest fajnie. No dzisiaj co prawda, ja wczoraj jak patrzyłem, to miało być 7 stopni, 7 stopni w dzień maksymalnie i -1 w nocy i miał padać deszcz, ale deszcz zaczął padać dopiero jak z Gdańska wyjeżdżałem około godziny 16 i było tak 11-12 stopni. No Jacek Murański też się tam, nie powinno, nie można w trakcie postępowania, okej, no to nie będę mówił, co się tam działo. Ale dzisiaj też Łukasz Ekiert z Antyfaktów wrzucił na swoją storkę, bo Jacek Murański wysłał mu tam jakieś dokumenty, że jego pełnomocnik dostał karę jakąś finansową i ogólnie została rozwikłana zagadka, dlaczego Jacek Murański mówi, że ja mam jakąś sprawę w prokuraturze, a ja nigdy nie byłem przesłuchany, ani nikt nawet do mnie nie napisał w tym temacie, czy nie zadzwonił i tak dalej. Się ze mną nie kontaktowali. Wiesz, stary, sądy mają to pod uwagę, że on na tę sprawę nie przychodził. Moja znajoma kilka spraw z brylantynką, która nie raczyła przyjść nawet na jedną, adwokata nie brałem, brylantynka dostała po ci. Okej. Czy twoja znajoma jest z tych Hollywood Hair, tak? No, ale dobra, no to już się mniej więcej tak na podstawie tego właśnie, co Łukasz Ekiert z Antyfaktów wrzucił, to mniej więcej doszedłem do tego, dlaczego Jacek Murański cały czas publikuje jakieś rzeczy, że niby mam jakąś sprawę w prokuraturze. I wyszło na to, że on złożył chyba jakieś zawiadomienie do prokuratury na zasadzie: dzień dobry, przychodzę z takimi informacjami, proszę wszcząć śledztwo przeciwko temu i temu panu, czyli mnie w tym wypadku. No i to rzeczywiście jest w prokuraturze, nie? Bo to jest tak samo, jak ja bym poszedł do prokuratury i napisał: proszę wszcząć śledztwo, ponieważ użytkownik Pawcio na czacie, nie wiem, obnaża się publicznie. No to teoretycznie jest to w prokuraturze, Ale w tej prokuraturze tak na to patrzą i chyba nic z tym nie robią, nie? Skoro mnie nie wezwali. I on chyba był tam zeznawać, z tego wynika, z tych dokumentów, które on temu Ekiertowi wysłał. I chyba ten jego pełnomocnik został jeszcze raz wezwany, ale nie przyszedł i wlepili mu karę finansową. Tak zrozumiałem z tego, co on powiedział. Jak coś przeinaczyłem, to sorry, ale tak mniej więcej tak to zrozumiałem, nie? Więc no. Więc to też jest ciekawa taktyka, że zgłaszasz coś do prokuratury, a potem mówisz, że prokuratura się czymś interesuje. No w momencie, kiedy coś zaniesiesz do prokuratury, to jakby oni mają świadomość to, co ty im przedłożyłeś, ale niekoniecznie jest to, no niekoniecznie ich to pod względem procesowym interesuje, nie? Czy Muran i ten faktów to ziomki teraz? Chyba nie. Nie powiedziałbym, więc no. I tyle, no jakby tu nie ma jakoś tych. Tylko on, mu chyba jest to potrzebne do tego, bo on dzisiaj nawet w sądzie mówił, no bo wiecie mniej więcej, co on o mnie mówił, no i on takie uzasadnienie buduje, swoich wypowiedzi, że no ale wiesz, on mógł mówić, że ktoś tam jest pedofilem i tak dalej, skoro ktoś z podobnych artykułów, ktoś, czyli on de facto, czy jego pełnomocnik, jakby pewnie na to samo trochę wychodzi, takie zawiadomienie zgłasza, nie? I on jakby tym się posiłkuje. Ja nie wiem, jak to się potoczy, bo koniec końców ja też uważam, że chyba ta sprawa nie jest jakaś najważniejsza, jeśli chodzi o jakieś sprawy w sądzie, bo na koniec dnia ja też trochę rozumiem ludzi, którzy w tym sądzie pracują. Wiesz, przychodzi do ciebie, czy przychodzi do ciebie facet, który oskarża drugiego faceta o to, że coś tam na niego powiedział. I wiesz, no i sąd emocjonalnie do tego nie podchodzi, bo on ani nie jest, wiesz, on się nie postawi w twojej sytuacji, tylko on po prostu tak sucho na to popatrzy, okej, ten na niego powiedział tak, ten mu odpyskował, ten to mu powiedział, to jest trochę jakby dramy w internecie wyjaśniać za pośrednictwem sądu. Bo z racji tego, że ja za bardzo nie miałem już innego wyboru, bo wiesz, w momencie, kiedy ktoś takie, a nie inne oszczerstwa mówi na mój temat, to cokolwiek będzie już lepsze niż nic, nie? Czy mogę zanieść osobę główną na Andrzeja Dudę i mówić publicznie, że prezydent RP ma sprawę na przykład pedofilię? Wiesz, z drugiej strony, jeśli ty sobie wyssasz coś totalnie z palca, no to go pomawiasz w tym momencie. Też nie możesz chodzić do prokuratury i mówić jakichś totalnie losowych rzeczy, które ten, nie? Bo za to też odpowiadasz karnie. Nie możesz jakby oskarżać kogoś bezpodstawnie.